O państwo i barki, o je, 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 no i a co się dzieje, swoje życie, swoje całe życie, co jest w nocy, o yeah, co? I tutaj całe miasto, tutaj cała chymża, co tutaj całe miasto, o Jezu, ma robić, co tutaj mam robić, nie wiem, tam sobie, jestem w lesie, a może jestem na cmentarzu, yeah, yeah, yeah. No i tak dalej, tak dalej, tak dalej. Co mam robić w całym tym burdelu? Ja nie wiem nic, bo w tym szaleństwie wszystko już się dowiedziałem, że już nie mam co robić albo nic. Oh yeah, co? Jestem tutaj spoko, yeah, yeah, tutaj sobie chymży, chymży, oh yeah. Siedzę sobie, oh yeah, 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 oh yeah, ta, o tam wideo wejdzie, tam już nie wejdzie, yeah. Tutaj sobie siedzę, no i co? Yeah, tutaj jestem, no, chymża, chymża. A teraz aż po grób, aż po ten czarny grób i aż do szkoły i kolei. Niech będzie tutaj chuj, no i chuj, no i chuj, no i chuj, no i chuj. Koledzy, ja mam taki świetny pomysł, żeby kogoś wyruchać sobie, jakąś babę czy kogoś tam, no. Miałem taki pomysł, bo mi się chce ruchać bardzo, mi się chce bardzo ruchać. No i tyle, muszę się wyruchać. Koledzy, ja mam taki świetny pomysł, żeby kogoś wyruchać sobie, jakąś babę czy kogoś tam, no.
Nie, bo jest lepszy niż na przykład walenie gruchy sobie albo szkalowanie papieża, bo ja lubię szkalować papieża. O 21:37 włączam cenzo, że ją Paweł II gwałcił moje dzieci.
Panie papieża 21:37, tego włączenie cenzo, jak ja to uwielbiam te cenzo papistów, no. Kurwa, to jest zajebioza, no. Z tymi cenzo papistami, no. Kurwa, żeby takie filmy zajebiste wstawiać, kurwa.
Ja też lubię sobie poszkalować papieża. Mam nadzieję, że tutaj spotkam kogoś, kto będzie mistrzem w szkalowaniu papajach przecież. Bo mam ochotę na jakąś randkę iść albo na coś, no, szkalowanie papieża na przykład.
Ja też lubię sobie poszkalować.
A ja mam taki pomysł, żeby zrobić żarty z papieża i żeby po prostu, żeby zrobić własne cenzo, które będzie miało miliony wyświetleń. Ale szkoda, że to gówno z wykupu ma takie niskie oglądanie cenzo papieści.
Tylko że nie mam żadnego pomysłu na żadne cenzo. Chociaż miałem pomysł, żeby coś zrobić z kościołem, jakieś żarty w kościele czy coś. No miałem taki zajebisty pomysł, miałem, żeby coś z kościołem zrobić, jakieś żarty papieskie, no. Ze szkalowaniem papieża. Tylko że nie mam żadnego pomysłu.
Lepsty to masz kurwa pomysły zajebiste. Kurwa, to jest takie wykurwiste, co wymyślasz. Ale mam pomysł, może porozmawiam z jakimiś innymi pierdolcami, to może też dostaną cenzo wykurwiste. T, tu, T, T, tu, T. Pewien Eskimos o czarnych włosach chciał rewolucji w kraju planety Kiwi, lecz gdy zawsze mówił o bezdomnych obrotach, miał na myśli, by się rozwalić w następnej chwili. Pewien człowiek małpa, co był sobie albinosem i wtedy właśnie stanął, żeby zrobić suchym w swej lądzie. T, tu, T, T, tu, T. Pewien Eskimos o
No. No i teraz zobaczę, jaka jest kurwa zabawa. No i zobaczę. No. No i teraz zobaczę, jaka jest kurwa zabawa. No i zobaczę. No. No i teraz
Ja pierdziu, co się tutaj dzieje, kurwa? Żeby takie kurwa już od 20 lat, od 2006 tak napierdalamy. No co? Ja pierdziu. Dzień dobry. No i właśnie chciałem powiedzieć, że u Stasio wszystko jest dobrze. Stasio jest fajny, he he he, Stasio. To ja, to Stasio, he he he. Dzień dobry. Koledzy, naprawdę to było takie mega dobre, żeby to lata w szkole, co je pamiętamy. Koledzy, naprawdę to było. Jak nie można kupić aż po grób, aż po śmierć. Mam węgielek, mam węgielek, który leczy. Mam węgielek, no dobranoc, kiedy mam. Chodzę do klasy drugiej BE, wszystko zrobię dla węgielka. Jestem sobie na węgielek, to już poradzę sobie sam.
Jak nie można kupić aż po grób, aż po śmierć. Mam węgielek, mam węgielek, który leczy. Mam węgielek, no dobranoc, kiedy mam. Chodzę do klasy drugiej BE, wszystko zrobię. Teraz zobaczcie, jakie kurwa mamy zadanie. Dobra koledzy, więc tak, chcecie zobaczyć coś mega fajnego? Teraz zobaczcie.
Chcemy, to pokaż, co tam masz tego fajnego, co tam chcecie nam pokazać, kurwa. Pokażcie, kurwa, już co tam chcecie, kurwa, mi pokazać, nam trzem. Chcemy, to pokaż, co tam masz tego fajnego, co tam chcecie nam pokazać, kurwa. Pokażcie, kurwa, już co tam chcecie, kurwa, mi pokazać, nam trzem. Chcemy, to pokaż, co tam masz tego fajnego, co tam chcecie nam pokazać.
Dzień. Mało sobie zapalić, gdzie sobie frajera, że już umiera. I dzwonię ciągle cały czas. Szukam też żółtówkę zwali frajera, że już umiera. Nie ma jak. I dupa rusy bolek, nie ma jak. Pierdzenie w stołek, nie ma jak. To cała głupota, głupota jest zajebista i fajnota.
Kto mnie publicznie szkalował? Kto? Teraz kara będzie tylko jedna. Gwałcenie małych dzieci to będzie kara dla was wszystkich za szkalowanie mnie w internecie. Kto mnie publicznie szkalował? Kto? Teraz kara będzie tylko jedna. Gwałcenie.
Jak szkoda, że moja żona już dawno uciekła za granicę do jakiegoś zakonu. To jest tak kurwa nieśmieszne, że sobie sam zostałem z synem, sam sobie zostałem z nimi. No jestem kurwa sam, samotny, mam tylko was dwóch kolegów.
No, wasi też uciekli za granicę do jakiejś kurwa świątyni kota. To jest kurwa przesada, jak się w tym kraju traktuje ludzi. To jest kurwa Polska, to parodia państwowości jest. To parodia człowieczeństwa. To kurwa Polska. Zostaliście tylko my wszyscy sami, nasi koledzy. No i to tyle, kurwa. Mam nadzieję, że coś się stanie dobrego chyba kiedyś. Bo to jest kurwa, mi się już nie chce żyć przez to, ale żyję dla mojego kurwa syna, no. Mam nadzieję, że tylko dla niego będę żył, bo to, co się stało, naprawdę jest kurwa nieśmieszne, wykurwiste i no i dupa, kurwa mnie boli od tego.
Mam nadzieję, że nic nam się kurwa nie stanie, że żaden z nas już nie odejdzie, tak jak nasze żony. Kurwa, to było przepiękne chwile, z nimi spędziliśmy. Kurwa, ale to wszystko musiało się kiedyś kurwa skończyć. Bo to jest kurwa już wykurwista rzecz z tym, co się z nami kurwa dzieje. Bo już kurwa mi się żyć nie chce, o taki pierdolnik to jest, że aż kurwa chyba się pierdolnę w ryj siebie.